Narodowe Czytanie, 2020 rok. Juliusz Słowacki, Balladyna. Czyta Elżbieta Kotowska. Akt 5, scena 4. Sala Królewska w Gnieznie. Tron w głębi, kanclerz u stóp tronu, panowie państwa, Wawel dziejopis, paź, dwór, sędziowie. Kanclerz. Wszystko gotowe na przyjęcie pana. Zasiądźcie teraz ławy po urzędzie. Przy samym tronie wodzowie i sędzie, szafarze zboża, dolewacze dzbana. Niech wszystkich razem nowy król powita. Wchodzi goniec. Goniec. Świetny urzędzie, wieść przynoszę ważną. Nasz król, pan nowy, kobieta. Kanclerz. Kobieta? Wszyscy. Królem kobieta. Kanclerz. Niech będzie odważną, jak była Wanda. Niech tak dobrą będzie, ale szczęśliwą. Goniec. Prześwietny urzędzie, królowa weszła do bram stolicy. Kanclerz. Każcie, niech wszystkie serca na dzwonnicy biją dzień cały, tak jak serca ludu. Pierwszy z panów. Wierzbiarz nie może wytłumaczyć cudu, co się ukazał dzisiaj narodowi. Lud niespokojny. Kanclerz. Co za cud? Pierwszy z panów. Nasz opis, jeżeli chcecie, to go wam opowie. I w księgi wpiszę szlachetny dziejopis królów na Gnieznie. Kanclerz. Przemądry Wawelu, czy sam widziałeś? Wawel. Co widziało wielu, mogę poświadczyć jak świadek naoczny. Dnia tego ranek był po stronach mroczny, lecz się wyjaśnił ku wschodowi słońca. Więc jak widziałem prawie sam, od końca niebios, skąd błyszczy gwiazda Oryjona, wyleciał, lecąc sznur żurawi biały, a na nim, wisząc za śnieżne ramiona, mglista niewiasta. Kanclerz. I wszystko widziały twe własne oczy, przemądry Wawelu? Wawel. Nie ja widziałem, lecz widziało wielu. Mogę przyświadczyć na rzecz mego z mego czasu. Paź. Ja sam widziałem z goplańskiego lasu za żurawiami lecącą dziewczynę. Ta na ostatnią orszaku ptaszynę, padając, białe zawiązała rączki za szyję ptaka, a głową do ziemi sypała włosów rozwite obrączki, jasne jak słońce. I tak na warkoczu, gdy promieniami rozwiał się złotemi, leżała płynąc. Kanclerz. Trzeba dziecka oczu, aby na szmatach niebieskiego ptaka obraz widziały.
Ściemnia się jak przed burzą. Jeden z panów. Co to? Ciemność smutna na tron upadła i nam na oblicza, jak zaćmionego słońca tajemnicza zieloność. Bladzi staniemy przed panią. Kilku. Okropna ciemność. Wchodzi strażnik wieży. Strażnik. Nad blaszaną banią królewskich zamków, skąd w niebo wytryska igła złocona, okropnych murzyska wkoło się czarnym owinęły wiankiem i coraz grubsze już wiszą nad gankiem, gdzie ustawiona muzyka królewska. A cała nieba równina niebieska, jakby się z jednej urągała chmury. Kanclerz. Bijcie we dzwony. Strażnik. Łono ma z purpury ognistej. Kanclerz. Deszczu potrzeba, niech pada. Strażnik. Na czarnym wozie jakaś jędza blada, stu żurawiami wywieziona z piekła, wężami stado wędrujące siekła i kierowała nad zamek do chmury. Siedzi w mgle teraz, ale jęk ponury piekielnych ptaków z mgły się wydobywa. Słyszycie? Słychać jęk zwierzę. Kanclerz. Prawda, jakiś jęk nieznany. Panowie, zrywając się z ław. Okropność. Kanclerz. Niech się żaden z ław nie zrywa, a ty, strażniku, musiałeś być pijany i sam stworzyłeś wieść o czarownicy. Strażnik. Ja sam widziałem i lud z okolicy, i lud gnieznieński. Okrzyki za sceną. Niech żyje królowa! Balladyna wchodzi w królewskim ubiorze, w koronie. Kostryn w zbroi. Lud. Kanclerz. Pani, niech będzie poświęconą głowa, co nam przynosi koronę popielów. Witaj i panuj tak mądrze i szczodrze, ażebyś z Bogiem do najświętszych celów lud prowadziła. Przewiąż się na biodrze szatą czystości, czoło wznieś do nieba, daj łaskę winnym, daj łaknącym chleba, a wszystkim niechaj rządzi sprawiedliwość. Balladyna z tronu. Cóż mam uczynić? Kanclerz. Praw naszych gorliwość o dobro ludu stanowi od dawna, że król, nim siądzie do pierwszego stołu, nim da spoczynek strudzonemu czołu, które uciska w dzień korona sławna, wprzódy na ławce sądowniczej siada i rozwiązuje kryminalne sprawy.
Balladyna. Niech się tak stanie, jak wasze ustawy każą. Kostryn chwieje się i pada. Jeden z panów. Co to jest? Wódz blednie i pada? Balladyna, przystępując do leżącego Kostryna. Co to się znaczy? Słabo ci? Kostryn. Umieram. Balladyna. Panie mój, drogi. Kostryn. Precz, jędzo trująca, zrzućcie ją z tronu. Ja pierwszy otwieram grobowiec ciemny dla ludzi tysiąca, co będą żyli pod nią. Balladyna. On w malignie, wynieść go, wynieść. Ciało jego stygnie, niech lekarz jaki uzdrowi go, za to połową królestwa zapłacę. Lekarz. Już skonał. Wynoszą ciało Kostryna, lekarz idzie za nim. Kanclerz. Pani, okropną, zasmuconą stratą znoś ją cierpliwie, Bóg ciebie przekonał na samym wstępie u złotego tronu, że przy tych szczeblach stoi widmo zgonu i czeka na nas. Balladyna do siebie. Już przeszłość zamknięta w grobach. Ja sama panią tajemnicy. Głośno. Każcie wojennym brańcom rozkuć pęta. Zastawić stoły na rynkach stolicy i dawać co dnia dla żebraków strawę. Kanclerz. Wdzięczność i sława tobie. Balladyna. Ja o sławę nie dbam, a wyższa teraz nad sąd ludu będę, czym dawno byłam, zrodzona pod inną gwiazdą, życie pełne trudu, na dwie połowy przecięta korona. Przeszłość odpadła jak od płytkiej stali, którą po stronie jednej ośliniła żmija, połowa jabłka leci zgniła i czarna jadem. Wyście mnie nie znali taką, jak byłam. Niech więc lud nie śledzi przeszłości mojej. Wiecie, com wyznała, a resztę wyznam księdzu na spowiedzi. Ha, jeszcze jedno. Poszukajcie ciała grafa Kirkora między gęste trupy i na ten wzgórek, gdzie już tylko słupy brzus obrąbanych mieczami się bielą, zanieście mary z jedwabną pościelą. Na tej pościeli przynieście śpiące zwłoki Kirkora. Niech ludu tysiące płacze przy marach tego, co z orężem poległ mym wrogiem, a był moim mężem. Zaprawdę mówię ja. Po grafie wdowa.
Lecz niech nie roi bajek tłum gawiedzi, co miała wyznać, wyznała królowa, a resztę powie księdzu na spowiedzi. Teraz, kanclerzu, wywołaj przede mnie zbrodniów. Na pierwszym siedzę trybunale. Jeśli fałsz wydam, niechaj będzie ze mnie gniazdo robaków, niech się ogniem spalę. Ani mię ujmie dobroć, ani trwoga, ani odwiodą ludzie, ani czarty. Przysięgam sobie samej, a w oczach Boga być sprawiedliwą. Kanclerz. Woźni! Woźni. Sąd otwarty. Kanclerz. Oto jest księga praw. Oto Zbawiciel, na suchym drewnie krzyża rozpostarty. Ucałuj księgę i krzyż. Woźny. Oskarżyciel. Staje lekarz zamkowy. Kanclerz. Ktoś jest? Lekarz. Królewski lekarz. Kanclerz. O co sprawa? Lekarz. O jadotrucie. Kanclerz. Na kim? Lekarz. Na Kostrynie. Twój wódz, o pani można i łaskawa, otruty skonał. Wielki rycerz ginie od jadu, co się zowie ludomorem. Na jego ciele żelaznym kolorem wyszło tysiące plam. Skonał otruty. Kanclerz. Kogoż posądzasz? Lekarz. Niech sąd szuka winnych. Balladyna. Zbrodniarz nieznany, odłożyć do innych sądów tę sprawę. Niech ma czas pokuty. Kanclerz. Zwyczajem kraju jest, mościa królowo, wydawać wyrok choćby nad nieznanym i zawieszony miecz trzymać nad głową. Tajnego zbrodnia, aż będzie schwytanym i da nam gardło. Balladyna. Są jednak zbrodniarze wyżsi nad wyrok, święci jak ołtarze, niedoścignieni. Kanclerz. Takich Bóg ukarze, do ciebie ziemski wyrok dać należy, szczero sumienny. Balladyna. Cóż wyrzekły prawa? Kanclerz. Jeżeli który z szlachty i z rycerzy trucizną gorzką na życie nastawa, równego sobie i dopełni czynu, to kara miecza. Jeśli zaś kto z gminu otrucie spełni... Balladyna. Dosyć. Kanclerz. Sądź, królowo, niechaj u ciebie mniej waży praw słowo niż głos sumienia. Balladyna. Skończmy. Otrawiciel winien jest śmierci. Kanclerz. Na zamkowym progu otrąbić wyrok, a jeżeli mściciel kat nie wypełni, zostawiamy Bogu. Słychać trąby. Niech teraz stanie drugi oskarżyciel. Wchodzi Filon z nożem i z dzbankiem malin, ubrany w kwiaty. Ktoś jest?
Filon. Cień tego, czym byłem. O, smutki! Wyście mi pamięć odjęły na wieki, dręcząc pamięcią, jako nezabudki, trącane ciągle od płynącej rzeki, znajdują radość w ciągłym kołysaniu błękitnej fali. Tak ja, bity falą płynących smutków, we łzach i w niespaniu ulgę znajduję. Kanclerz. Prawodawczą szalą nie można ważyć tego człeka mowy. Tłumacz się jaśniej. Filon. Oto malinowy dzbanek, a oto nóż. A te maliny były pod głową zabitej dziewczyny. Nóż był w jej piersiach, niechaj z tego dzbana wypłynie nowy Eurytas płaczu. Niech zaprowadzi smutnego kochanka falą przejrzystą do kochanki grobu. A ja mu powiem, strumyku, tułaczu, dzięki ci wieczne. W grobie dla nas obu będzie spoczynek i cichości morze. Przebacz, Apollo, promienisty Boże, że łzy przyszedłem przed ludźmi wylewać i smutek nad nimi łamać jako chleby. Przychodzę ludziom smutną pieśń wyśpiewać. Przyszedłem jako Orfeusz w Ereby prosić Plutona, by mi wrócił żonę. Słuchajcie, ona żoną moją była, żoną mej duszy. Dziś jedna mogiła zamyka białe ciało, zakrwawione tym nożem. Patrzcie, oto na tym dzbanku znalazłem martwą, o wiosny poranku, zabitą nożem. Kanclerz. W tej zawiłej skardze czuć zbrodni zapach. Balladyna. Kanclerzu, ja gardzę szalonych ludzi zaskarżeniem. Kanclerz. Pani, sąd winien śledzić do ostatka, ani pogardzać smutnym psa, na kogo wyciem. Więc, że pasterzu rozstała się z życiem twoja małżonka i znalazłeś ciało nożem przebite. Kiedy się to stało? Filon. Trzy razy księżyc i gwiazdy pobladły przed Apollinem. Kanclerz. Mów, na kogo padły twe podejrzenia o zabójstwo krwawe? Filon. Ach, parki, parki, parki niełaskawe przecięły srebrną nitkę jej żywota. Może też z nieba jaka gwiazda złota pozazdrościła mej kochance blasku w oczach i oczom zawrzeć się kazała. Kanclerz. Gdzież ją znalazłeś? Filon. W dumającym lasku pod cieniem wierzby rozpłakanej. Spała snem nieprzespanym. Kanclerz. Zawikłana sprawa. Wydaj królowo wyrok na nieznanych. Radź się sumienia.
Balladyna. A jak sądzą prawa? Kanclerz. Za śmierć chcą śmierci. Balladyna. Z tych pozabijanych nie będziem mieli prochu ani ćwierci. Kanclerz. Wydaj sumienny wyrok. Balladyna. Winna jest śmierci. Kanclerz. Winna, więc sądzisz, że zbrodniarz niewiasta? Balladyna. Sądzę, jak sądzę. Kanclerz. Niech ludowi miasta otrąbią wyrok na zamkowym progu. Katowi zemsta należy lub Bogu. Trąby. Niech teraz stanie oskarżyciel trzeci. Wchodzi ślepa wdowa, matka Balladyny. Ktoś ty jest? Wdowa. Wdowa. Kanclerz. Na kogo? Wdowa. Na dzieci skargę zanoszę. Mówią, że królowa piękna jak anioł. Niechaj ona sądzi. Miałam dwie córki, stara, biedna wdowa. Żywiłam obie. Jak to często błądzi człowiek na ziemi, czekając pociechy. Młodsza uciekła spod matczynej strzechy, niedobre dziecko. Lecz druga, o Boże, królowo moja, ty jak anioł biała, sądźże ty sama. Druga poszła w łoże wielkiego grafa. Bogdajbym skonała, jeśli ja kłamię. Graf ją wziął za żonę. Królowa moja, Bogdaj ci koronę, Bóg wiecznie trzymał na tej mądrej główce. Osądź. W tej drugiej córce, jak w makówce, było rozumu. Graf ją kochał bardzo, ale ja, matka, kochałam jak matka. Aż tu w jej zamku już służalce gardzą biedną staruszką. Cierpię do ostatka wzgardę służalców. Grób był dla mnie blisko. Aż tu mnie jednej nocy te córczysko w obliczu ludzi zaprzało się głośno. A, córko, mówię, bądźże ty litością dla starej matki, co już bliska truny. Była noc straszna i deszcz, i pioruny, pioruny i deszcz, i ciemno, i burza. Córka kazała wypędzić z podwórza mnie, starą matkę, na wichry i deszcze, w noc i w pioruny, i w burzę, i jeszcze głodną kazała, niech jej Pan Bóg Stwórca przebaczy, głodną wypędzić z podwórca do lasu. Wiatr mię podniósł załachmany, piorun wypalił oczy. O różany mój królu, złoty mój panie, litości! Kanclerz Pani, ty milczysz? Takiej nieprawości mszczą się okropnie nasze mądre prawa. Balladyna. Przecież nie śmiercią. Kanclerz. Lechitów ustawa śmierć przepisuje na niewdzięczne dzieci. Niechaj cię księga naszych praw oświeci. Czytaj i czytaj we własnym sumieniu. A ty, staruszko, nazwij po imieniu wyrodną córkę, a kat ją ukarze, chociażby z pierwszym grafem państwa w parze los ją powiązał. Powiedz grafa miano i córki imię, a prawa dostaną przez mury zamku jej serce i głowę. Wdowa. Co? Śmierć na córkę? Panie, bądź mi zdrowy. Żegnaj, królowo, ja wracam do boru. Będę żyć rosą. Kanclerz. Podług ustaw toru, kto zaniósł skargę, odstąpić nie może. Wyznaj. Wdowa. Nie, nie, nie. Kanclerz. Wziąć na tortur łoże i wszystkie stawy jej w żelazne kleszcze. Cóż, wyznaj, stara. Wdowa. Nie, panie. Kanclerz. Raz jeszcze pytam się ciebie o imię złej córy. Wdowa. Ona niewinna. Kanclerz. Wziąć ją na tortury. Wdowa, wydzierając się straży. Królowo moja, zlituj się. Ja stara, ja bym być mogła matką twoją. Boże, ty nic nie mówisz? Nic? To jakaś mara straszna na tronie. Więc ja się położę na tych żelazach i skonam, a w niebie Bóg wam odpuści. Kanclerz. Wygadasz w boleści. Wdowa. Panie mój, jasny panie, i u ciebie żelazne serce. Odchodzi ze strażą. Kanclerz. Praw się trzymam treści, a za to niech mię wielki Bóg obwini lub uniewinni. A ty, monarchini, wiedz, że mam serce pełne łez, goryczy i przerażenia. Słychać jęk. Co to jest? Żołnierz. To krzyczy stara kobieta. Kanclerz. I nic nie wydała? Żołnierz. Nic. Kanclerz. Poczekajmy. Balladyna. Z mego teraz ciała kat zrobił sercu torturę. Rozciąga. Wody. Podają pić. Żołnierz. Już zdjęta z żelaznego drąga. Balladyna. Już? Powiedziała, co w bólach? Żołnierz. Umarła. Balladyna. Umarła, mówisz? Żołnierz. Jak ją kat położył na tortur kleszczach, to oczy zawarła, a patrząc na nią, kto by się pobożył, że to kościany Chrystus był bez ducha. Każda kosteczka wywiędła i sucha przez rozciągniętą skórę wyglądała, prosząc o litość.
Kanclerz. I nic nie wydała? Żołnierz. Umarła cicho, a na suchej twarzy dwa wykopała dołki śmierć kościana i w obu dołkach stoją łzy. Balladyna. Od rana siedzę na sądach, a żaden z nędzarzy tak nie pracuje długo i tak znojnie. Już noc, panowie. Kanclerz. Nie, to czarna chmura wisi nad zamkiem. Poradź się spokojnie twego sumienia, czego wartą córa, dla której matka taką śmiercią kona. Balladyna. Wy ją osądźcie. Kanclerz. Niech twoja korona przybierze blasku sądem sprawiedliwym, ona zaprawdę winna ogniem żywym być obrócona na węgiel piekielny. Osądź ją. Wszyscy. Osądź. Kanclerz. Jak Bóg nieśmiertelny winna jest sądu. Wszyscy. Pociąć ją na ćwierci. Kanclerz. Radź się sumienia i sądź. Balladyna. Po długim milczeniu. Winna śmierci. Piorun spada i zabija królową. Wszyscy przerażeni. Kanclerz. Król kobieta piorunem boskim zastrzelony. Zamiast w koronacyjne bić w pogrzebu dzwony. Koniec.